I'll hold on tighter to you. Ah, when all this is through. And till I hold tight on to you, we'll just head down, carry on, 'cause what else can we do but get through? And we'll sing hallelujah, but what is that to you right now? Let's talk in a way that can give us some faith to go round. We'll hold tight as we can when it's better again.
Wyścig między F szesnaście a McLarenem narodził się w naszych głowach około dwóch lat temu. Było to połączone, powiązane ze współpracą bazy z fundacją Positive Ways.
Positive Ways to inicjatywa charytatywna, podczas której posiadacze supersportowych samochodów wspólnie podróżują przez Polskę lub Europę i na wieczornych licytacjach, najczęściej poprzedzonych kolacjami, zbierają naprawdę ogrom środków na cele charytatywne.
Podczas ich pobytu w Poznaniu zaprosiliśmy ich na teren naszej bazy. Uczestniczyliśmy również w kolacji charytatywnej, na której właśnie na, na aukcję przekazaliśmy możliwość zwiedzenia terenu naszej bazy, sesję zdjęciową samolotem F szesnaście, ale taką, można powiedzieć, wisienką na torcie był właśnie wyścig samolotu z samochodem.
A mój przyjaciel wieloletni Łukasz Gogulski postanowił stanąć w szranki i za ogromną kwotę, blisko ćwierć miliona złotych, wylicytował możliwość ścigania się swoim samochodem właśnie z samolotem F szesnaście wojskowym.
Staram się wspierać bardzo różne akcje charytatywne, natomiast gdy dowiedziałem się, że Positive Ways na swojej akcji charytatywnej będzie licytował możliwość ścigania się z F szesnaście na bazie wojskowej, no od razu wiedziałem, że to jest coś, w czym muszę wziąć udział. Od samego początku byłem nastawiony, żeby tą licytację wygrać. W zasadzie kwota aż tak bardzo się nie liczyła. Chcieliśmy jak najwięcej środków przeznaczyć dla dzieci. Cieszę się, że padły duże sumy.
Zawsze staramy się pokazać, że żołnierze mają wielkie serca i myślę, że prestiż trzydziestej pierwszej Bazy Lotnictwa Taktycznego w środowisku wojskowym, w środowisku poznańskim pozwala nam na jak najbardziej efektywne, efektywną działalność tych zbiórek.
Wyścig był wielkim przedsięwzięciem, jednak udało nam się wykonać go w ramach naszego treningu ciągłego, czyli jako pilot demonstracyjny muszę wykonać odpowiednią ilość lotów treningowych na naszym lotnisku, ale również na, na lotniskach tak zwanych pozabazowych, tak? Czyli na przykład lotnisko Ławica, lotnisko Leszno i właśnie w ramach jednego z takich treningów udało się przeprowadzić również ten wyścig. Czyli było to z ogromną korzyścią dla mnie, przećwiczyłem po prostu trening na, na lotnisku innym niż lotnisko tutaj bazowe, a również mogłem po prostu przybliżyć swój pokaz szerszemu gronu poznaniaków.
Taxiway to są te wszystkie, po których samoloty się poruszają, a apron to tam, gdzie stoją, się zatrzymują.
Kiedy mamy trochę czasu też dla nas, możemy pomagać innym. I też na tym chcielibyśmy skupić nasz wysiłek tutaj, żeby ci ludzie, którzy są w potrzebie, są obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, mogli widzieć w wojsku nie tylko swoich obrońców, ale również swoich opiekunów, tych, którzy im przychodzą z pomocą. I tutaj yy, naprawdę ogromny szacunek dla pana Łukasza za to, że chciał w taki właśnie sposób pomóc tym ludziom, łącząc tę swoją pasję yy, z tym swoim dobrym sercem.
Efekt, jaki osiągnęliśmy, przerósł, no, można powiedzieć, wszelkie oczekiwania. Udało nam się zebrać ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. Wszelkie środki zostały przeznaczone dla jednostek i placówek, które wspiera nasza baza.
Można powiedzieć, że dwie pieczenie na jednym ogniu zostały upieczone. Z jednej strony jest to realna pomoc dla tych ludzi, a z drugiej strony mamy też e, świetną przygodę, mamy też piękne widowisko, mamy też e, fajny fan dla wielu osób, które były w to zaangażowanych.
Kilka dni poświęciłem na to, żeby faktycznie profil samego wyścigu również przećwiczyć, nie tylko w powietrzu, ale również w symulatorze.
Nawiązując do samochodu Łukasza, siedem sześć pięć L T od początku bardzo przemyślany projekt.
Trochę to trwało, proces wyboru, proces spotkań i organizacji tego wszystkiego. Natomiast na sam koniec powstał nam piękny projekt. W fabryce ponad sto godzin zajęło technikom, żeby polakierować auto. Amazon Color Stream, tak nazywa się ten kolor, jest na tyle niespotykany, że nawet ciężko u mnie w specjalnej, specjalnym moim case'ie M S O, czyli McLaren Special Operations, znaleźć ten kolor. Łukasza projekt był pierwszym projektem tak bardzo zaawansowanym, jednym z niewielu tak naprawdę, który znajduje się w, w tym kraju, a myślę, że i wyróżniającym się na świecie.
Dzięki uprzejmości władz wojskowych lotniska w Krzesinach, bazy w Krzesinach, e, mieliśmy możliwość dokonania kilku przejazdów próbnych. Chcieliśmy zapoznać się z trasą przejazdu i długością pasa startowego, po którym mogliśmy w przyszłości się ścigać. No niestety ta próba nie poszła po naszej myśli.
Gdzie jest ten pas zieleni? To jest dobre miejsce. Teraz się zwęża pas, mamy po prawej zieleń i to będzie linia mety.
Podczas testów coś poszło nie tak, jak to mawiają kierowcy wyścigowi czy rajdowi, prędkość była odpowiednia, w naszym przypadku trzysta trzydzieści trzy na godzinę, tylko droga okazała się za krótka. Rzeczywiście nastąpił błąd po naszej stronie, po stronie kierowcy, po stronie mojej jako pilota. Zagapiliśmy się, przestrzeliliśmy punkt hamowania, znaleźliśmy się przy tej prędkości trzysta trzydzieści trzy poza betonowym pasem startowym.
Oprócz tego, co tkwi w D N A McLarena, czyli przyspieszenia, e, prowadzenia się, przyczepności, e, każdy może liczyć na to, że jest to jeden z najbezpieczniejszych samochodów, jakimi możemy poruszać się po torze.
Czy idea została pogrzebana? Początkowo tak nam się wydawało. Tak? Mieliśmy rozbity bardzo drogi samochód, mieliśmy poważny wypadek na lotnisku wojskowym. Zastanawialiśmy się, czy znajdziemy jeszcze ludzi dobrej woli, żeby ten wyścig przeprowadzić. Przede wszystkim mieliśmy pewne skutki zdrowotne. No, nie było nam w tym momencie do śmiechu, ale wszystko zakończyło się bardzo szczęśliwie. Idea nie została pogrzebana przede wszystkim dzięki uporowi Łukasza, który powiedział: no nie no Marek, nie poddajemy się, Spróbujemy to zrobić ponownie. Tym razem postanowiliśmy zadbać o wszystkie szczegóły, przewidzieliśmy każde najdrobniejsze zdarzenie, które może nam się wydarzyć. Aby uniknąć wszelkich możliwych komplikacji, przede wszystkim takich wpływających na bezpieczeństwo, przeprowadziliśmy wiele testów, wiele prób, zaczynając od ośrodka doskonalenia techniki jazdy w Bednarach, gdzie jest pas startowy, bo jest to byłe lotnisko, jak i też testy z zaangażowaniem wszystkich służb bezpieczeństwa, Straży Pożarnej na lotnisku Ławica.
You know when the click click through to the
Uwaga, zaczynam odliczanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!